Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu cytryna. Dzisiaj będziemy wymieniali termostat, ponieważ zauważyłem jakiś czas temu, już dawno w sumie nie ogarnąłem, że to może być termostat, że długo się jeździ, cały czas jest zimno, niska temperatura. Na komputerze sprawdziłem, po jeździe na autostradzie było 78 stopni, a termostat się otwiera przy 83, także zdecydowanie to jest za mało. Tu mam nówkę, oryginał, także tu jest numer, gdyby ktoś potrzebował. I teraz tak, gdzie tu jest termostat? To oczywiście nie może być zwykłego wkładu termostatu, tylko musi być cały taki o. On jest od boku silnika na 4 śrubki. Tu raz, dwa, trzy. Czwarta śruba jest tu. On jest tak bokiem. I tu jak się przyjrzycie, o, jak jest ten wąż, to jest termostat, czyli pod tym, z boku silnika, on jest w tej pozycji dokręcony. Tutaj jest, co jest, jakiś wężyk, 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 wężyk. Tu jest wtyczka od czujnika temperatury, tak mi się wydaje. Także trzeba jeszcze zlać z niego wodę z układu. Więc już mam auto na takich tych, powiedzmy na cegłach. Takie bloczki budowlane. I o, tutaj to trzeba będzie zdjąć, zlać wodę, no i wykręcamy termostat. Ale jeszcze, żeby ten termostat wyciągnąć, sorry, zasłoniłem, no to trzeba tutaj wyjąć akumulator. Także odpinamy akumulator, odkręcamy klemę. Tu jest taka obudowa komputera. Żeby ją zdjąć, ona jest na takim zatrzasku i jego trzeba odciągnąć. I wtedy nam ta cała obudowa idzie do góry. Tu jest jeszcze na takich dwóch zatrzaskach. Nie wiem, czy dam radę to jedną ręką zdemontować. Tu trzeba odbezpieczyć. O! I to nam wychodzi. Także tak to wygląda. Ja to teraz wszystko demontuję, wywalamy te plastiki, wywalamy dolot. Dolot, aby wyjąć, trzeba odciągnąć i wyjąć rurę z obydwu stron. I wtedy on się tam jakoś tu rozpina, tu go trzeba rozkręcić. Wszystko jedzie out, zobaczymy, jaki tu będzie dostęp. Klema to wiadomo, do góry, już jest luźna, tam trzeba już odkręcić. Akumulator odkręcony, teraz jak go wyjąć? Tu trzeba nacisnąć taki plastik, on odejdzie, on nam trzyma tutaj chyba stopkę. Jakiś taki klin się robi. I teraz kurde trzeba podnieść. O Boże. Tu w ogóle jest taki syf, szlam, ale czemu? Pękł mi na mrozie chyba spryskiwacz i lała się po prostu tutaj taka pręga była płynu do spryskiwacza. Mniejsza o ten płyn. Teraz tu wyciągam dziada. Dobra, jedną ręką nie dam rady. Wiecie o co chodzi. Ten plastik z komputerem ma tutaj jeden zatrzask i tutaj drugi. I teraz nam to wychodzi wszystko bokiem. Tu widać, jak akumulator trzyma plastikowe takie zaczepy. Także się z nim chwilę poszarpię. Widzimy się, jak to będzie wszystko wyjęte. Jak już nie było komputera, to bardzo się ładnie przekrzywił akumulator na tą stronę, czyli łapka, przekrzywiamy, wyciągamy. Tu są dwie śruby, postaram się odkręcić, wyjąć cały ten plastik. Tutaj jest taka wtyczka się trzyma, także ją wyluzujemy stąd. Tu jest jakieś, nie wiem, przekaźniki, nie wiem od czego, jak ktoś może napisać, żeby było na przyszłość dla potomnych.
Co tu jeszcze jest? No, spróbuję wywalić ten plastik, zobaczymy co tutaj, jakie będzie dojście do naszego termostatu. Już go troszeczkę widać. Dobra, śruby odkręcone, tylko tak, to żeby teraz podnieść, tutaj wszystkie przewody się do tego trzymają. Trzeba powyciągać te plastiki z tych przewodów, to takie jakby co trzymają je w miejscu, tak? I jak to pójdzie do góry, to tu spod skosu, tu są takie plastiki pod metal, po prostu trzeba je jakby tak wysunąć i do góry. Także zaraz zobaczę, czy mi się uda to uwolnić, bo wtedy byłby o wiele, wiele lepszy dostęp. Teraz tu już widać, zaraz odepnę w ogóle chyba wszystkie te wtyczki sterownika. Wtyczki sterownika. Tu się naciska ten, i tą wajchajster się no, robi tak i to ta wtyczka nam wychodzi. Także trzeba zapamiętać, co jak było. Wyjmę ten sterownik, żeby nie przeszkadzał. Także teraz tu się trochę poszarpię. Zobaczymy, co mi tutaj się uda. Dobra, sterownik wyjęty. Tu są takie cynkwajsy, które współpracują tutaj z tym kawałkiem wtyczki. Jak się zamyka tą wtyczkę, to ona automatycznie dociąga nam, a jak się wypycha, to trzeba bardzo do końca wypchnąć, aż to coś wyjdzie tu z wtyczki i dopiero można wyciągać. Także to już troszeczkę więcej miejsca. Tu dalej szukam, jak tutaj wszystkie te trzeba podczepiać od środka. Jak to wygląda? Tu tego kawałka dolotu już został wyjęty wcześniej, no nie wiem, czy pokazywałem. A to siedzi tutaj na takim czymś. Jak to się podważy, to to jest taki klin i to nam wtedy wychodzi. Tu już widać, ktoś był, bo jest troszeczkę nadłamany ten klin. Tak mi się wydaje, że jest nadłamany. No i dobra, coraz więcej miejsca tu się robi. Coraz lepszy dostęp do tych kabli. Mam taką łapkę. Bardzo fajnie się tym podważa właśnie te takie, o jak tutaj, że wsadzamy, podważamy, to wychodzi. Także za jakiś czas mi się wydaje, że uda mi się to wyjąć. Dobra, już uwolniłem też to coś. Tam trzeba było wyjąć do góry. Właśnie te trzy piny siedziały w tym, trzeba było do góry. Co tu jest, jeszcze nie wiem, ale jak widać, mamy piękny dostęp do naszego termostatu. Tu jest jedna śrubka. Gdzieś się znajdą kolejne. Tu pod spodem jest, o, tu. I zaraz poszukamy. Jeszcze porównam, czy na pewno ten termostat wygląda jak trzeba. I działamy dalej. Z grubsza wygląda, że to jest to. Tu jest odpowietrznik, ale on jest tu naciskany, więc on pewnie się zakłada tutaj. Tu jest wtyczka, to jest ten wąż, tamten wąż z tyłu. O, tam jest jego opaska. No i te dwa węże tutaj. No więc powiedzmy, że części się zgadzają. Teraz jak te opaski wyjąć? Mam do tego specjalne narzędzie, na szczęście. Tak to wygląda, że naciskając jeździ tutaj nam linka. Czekajcie, jedno miejsce może wezmę.
No i to nam ułatwi, znaczy mnie, a wam to musicie sobie kupić takie coś. No, także ułatwi nam to wymianę. Także spuszczam teraz tutaj płyn chłodniczy, no i działamy dalej. Powiem wam trochę szlam, aczkolwiek tu był zalany niebieski płyn po rozrządzie i panowie nie odpowietrzyli układu po rozrządzie i zabrakło, więc ja miałem tylko różowy, więc dałem różowy. Więc wiem, że ogólnie tam się kolory pozmieniały. No ale kurde, czy różowy, niebieski to się równa brunatno-brązowy, to ja nie wiem. Zmierzymy sobie potem, w jakiej temperaturze to zamarzało. Mam taki, jak to się nazywa? O, nie pamiętam. Glikometr? Nie wiem, coś tam z alkoholem. Tu uwolniłem wtyczkę. Ją trzeba cofnąć do tyłu tutaj, tak ten ząbek podważyć. Także zrobiłem to takim haczykiem. Takim haczykiem. Tu już dwa węże zdjąłem. One mają takie wycięcia w sobie, o widać, tu jest takie wycięcie i ono musi iść na wycięcie na obudowie. Tu jest na przykład taki kawałek plastiku i tu jest wycięcie w wężu, to musi się pokrywać ze sobą. A, dobra, sorry, to był brud, ale tu jest znak, o, sorry, tu jest strzałka i takie wycięcie. I to ma być na to, żeby po prostu wąż nie był skręcony, nie pracował, nie? Także też tu odpowietrzyłem, odpowietrznik odkręciłem, żeby więcej tego zleciało. Tu pod spodem jest miseczka, wszystko tam sobie ładnie kapie. No i co? Wciągam kolejny wąż. Ten już tam z tyłu, o, tamten. No i działamy, zobaczymy, jak tutaj się wszystko uda. Trochę rzeźba jest, powiem wam. Tu jest jeden śrubken, drugi śrubken. Tutaj, tu jest jeden i tu jest pewnie za wężem. O, tam jest ostatni. Dobra, koniec tego. Działam, już wyszarpuję całość. Ta śrubka tutaj była T30 i to po prostu tam trzeba wykręcić tak jakby i wysunąć z dolotu. Także kolejny kawałek dolotu i tu po prostu jest już dojście jak krowie na rowie. Także elegancko. Tu coś widzę ostro jest napięte coś. Nie wiem, co to jest, ale jest napięte. Tu jest złączka filtra paliwa, czy w ogóle paliwowa na listwę. Także nie wiem, od czego ta wiązka, ale ja poprawimy, żeby nie była tak napięta. W ogóle co wziąłem teraz, że jak się bardzo mocno ściśnie taką obejmę, to ona ma taki ząbek. Ząbek, o, tu jest taki ząbek, że to wejdzie, przeskoczy i w maksymalnej pozycji rozpiętej będzie totalnie luźny. O, tu masz na przykład, tak mi się tutaj wydarzyło. Nie wiem, czy będę mógł ponownie użyć te obejmy, jak się je tu rozblokuje z tej blokady właśnie. Czy to taki feature, czy to jednorazówka. Nie wiem, spróbujemy, zobaczymy.
Dobra. I co, na razie wyszarpię wszystko, potem będziemy się martwić co dalej. Te obejmy to takie są sprytne jednak, bo tu potem wkładacie wkrętak, robi się dźwignia, podnosicie to i ona strzela. Tak se strzeliłem w palec, że normalnie, kurde, aż mi zaraz będzie spuchnie pewnie. Ach, no dobra, tu jest termostat. Trzeba z niego przełożyć odpowietrznik. Zaraz go zdejmiemy. Co tutaj widać? Uszczelka tu czasami cieknie. Co w tym wnętrzu termostatu? Czy coś tu widać? Zaraz porównamy sobie z oryginałem. Nie wiem, czy dużo zobaczymy. Pewnie nie. Ała, no dobra, idę po oryginał. Tutaj w oryginale może ta sprężyna jest inaczej, bo ma taki regularny zwój. A tu jest jakaś taka rozciągnięta. Tu jakby coś się zadziało z tą sprężyną. Tu jest takie coś, taki punkcik. On musi wejść tam w taką dziurkę w bloku silnika. No ale tam jeszcze trzeba oczyścić całe gniazdo, te po uszczelce, te wszystkie syfy trzeba wyczyścić i oczyścić. Tak to wygląda. Tu trzeba wszystko do czystego. Także ja to muszę umyć i widzimy się za chwilę. Co ciekawe, odpowietrznik jest tutaj tak ścięty z jednej strony. Tutaj też jest takie nacięcie płaskie, o. Tylko oczywiście musiał mi pęc, bo ma 1000 lat pewnie. Tu pękło, więc boję się, czy mi będzie ciekł, czy nie będzie ciekł. Spróbuję go jakoś, nie wiem, na trytkę czy coś. Najwyżej się trzeba będzie zamówić nowy i kurde. Aj, tak to jest. Nie wiem, czemu nie dali nowego. Mogliby sobie darować takie coś. No dobra, ja tu działam dalej. No dobra, nazwa kanału zobowiązuje. Tu zrobiłem pętelkę i tak, żeby siła działała w tą stronę, zawiązane, naprężone. Także no, nie wyrwię tego, nie mogę sobie pozwolić na awarię. Nie wiedziałem, że trzeba to nowe. Także montuję nowy <laughs> termostat z ASO. No cześć, oj, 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 oj. Cześć, cześć. Montuję nowy termostat z ASO, ale kurde, już nie wiedziałem, że odpowietrznika trzeba. No nic, całe życie się człowiek uczy. Jak będziecie wy wymieniać, to sobie kupcie też nowy odpowietrznik. Jeszcze taka ciekawostka. Norma, oni opaski robią. Jest producentem tego odpowietrznika. Dobra, koniec pieszczot. Mam nadzieję, że tu nie będzie przeciekać, że tu nic nie porysowałem. Minimalne ryski po włókninach ściernych są. To jest reszta kamień. O, a tu jest właśnie ta dziurka, w którą musi wejść to coś z termostatu. Dobra, składam to, bo się ściemnia.
No i siedzi. Tu wszystko siedzi. Ten czujnik, co tam idzie na dół. Ta wiązka. Jakiś czujnik tutaj. O, nie wiem od czego. Ktoś może dać znać, co to za czujnik. On jest tutaj tuż, tuż, tuż za skrzynią biegów jest ten czujniczek. Śrubki dokręcone, tyle je dałem ręką. Tam ważne, żeby weszło ten plasticzek w ten otwór. Piękny nasz nadrucik, odpowietrznik jest. Także do zalewania płynem sobie go odpowietrzymy. Jak tu jestem przy okazji, to tu sobie poczyszczę takie masy silnika, takie syfy. Przejrzę, w jakim stanie, że jak będę jakąś usterkę czy coś, to prawdopodobnie któraś z mas mogła na przykład przegnić. Teraz problemów nie ma, ale rozkręcić chyba nie zaszkodzi. Także sobie podziałam i zaraz się widzimy na zalewaniu tam. Węże muszę na dole podłączyć. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Teraz robimy test tego szlamu. I tu mam taki plastikowy, on jest lepszy. No taki, pokazuje tam minus 35 około. I tu mam taki szklany. Kurde, fokus w ogóle się nie łapie. Czekajcie. No i ten szklany to w ogóle on nigdy nie działa. Nigdy nie działał dobrze, ani razu mi dobrze nie pokazał. Także on jest albo jest uszkodzony. To minus 35. Też dla różnych składów tego płynu. Tutaj wam pokażę w tym. Tu jest minus 40, minus 35. Tak jak trzymam, może mi się zaraz uda złapać, że to jest minus 35. Czekajcie. No, takie minus 33, minus 35. Uznajmy minus 35. Także czy to jest pomieszanie po prostu niebieskiego. No, syf w układzie też jest, także nie. Może w ogóle zrobię płukankę tego układu chłodzenia przy okazji kiedyś. Dobra, zalałem już. Tu leży bańka prawie pusta. Także zobaczymy. Lejek z butelki. Jest różowo, jest minimum. Teraz tak. To jest taki świetny dostęp. Tam z tyłu. O, tutaj jest odpowietrznik. Jak go odkręciłem, leciały bąbelki z płynem, aż zaczął lecieć sam płyn. Tak samo ten odpowietrznik odkręciłem, aż leciało po prostu sam płyn. Także jest grubsze odpowietrzone. Jest tutaj dolane, jest na razie minimum. Poskładamy, odpalimy, zagrzejemy go, zobaczymy, jak będzie się odpowietrzał, jak będzie stan tutaj naszego płynu. Tu jeszcze przy okazji umyłem z tego płynu, żeby to nie żarło, tylko lepiej to chyba wodą spryskać. Te cięgienka, jak było bardzo, bardzo zimno, to mi ciężko biegi wchodziły. Tam też dalej jest takie, o, tam jest takie cięgienko. Tutaj też są takie cięgna. Także kiedyś to będzie chyba wszystko trzeba wymienić, nasmarować chociażby, nie wiem, smarem silikonowym w sprayu. Bo zimą właśnie jak był minus, to ciężko, ciężko biegi wchodziły. Dobra, mniejsza o to. Przy okazji czyszczę słupki. Zmierzyłem akumulator z 590 ma 430 amperów.
Podładujemy i zobaczymy, co tutaj dalej będzie się działo. Dobra, klemy założone, wszystko poskładane tak jak było. Tutaj jeszcze nie mam tego kawałka dolotu. Tu jest odpowietrznik. Tamten jeszcze można sięgnąć, ale to zobaczymy. Jest na razie ponad maksa. Idę odpalić silnik. Dobra, chodzi sobie. Mam nadzieję, że nic tutaj nie zalałem. Zobaczymy w aplikacji, jak temperatura. No tutaj w aplikacji mamy 14 stopni w lewym górnym rogu. Jakieś tam parametry, kiedyś sobie coś patrzyłem, więc też mam coś tam na ekranie. Przygazujemy sobie. Jak odpaliłem, to było 6 stopni. No nic, poczekamy. Szkoda, tu czasu nie liczy, dopóki nie zacznie się jechać. Tu na dole są takie liczniki czasu. Ale dobra, która jest godzina? 14:16. No to 14:15 odpaliłem, zobaczymy, jak będzie dalej. Jest 14:26, 10 minut minęło i już wewnątrz jest naprawdę ciepło. Także wydaje mi się, że coś dała ta wymiana. Muszę się przejechać i zobaczymy, jak będzie to wyglądało po takiej krótkiej przejażdżce. Przejechałem się tu chwilę, tu widać nie, jakieś pół godziny, trip time. 17 minut jeździłem, 10 minut było na wolnych obrotach na postoju. 80 stopni, raz latało 85, potem do 70 spadało, także podejrzewam, że się po prostu odpowietrzał system. Dwa razy w trakcie jazdy dolałem tutaj płynu. No i co, zobaczymy, jak tutaj zaraz to będzie. Teraz idę coś zjeść, potem do sklepu i widzimy się później. No dobra, z termostatem to by było tyle. Wczoraj wypił chyba z 2 czy 3 zbiorniczki, teraz tutaj trzeba trochę dolać, już jest teraz zimny, jest drugi dzień. Przez noc podładowałem sobie właśnie ładowarką akumulator. Jak widać, ładowarka jest przerobiona. Ona pokazuje niby 14, ale ładuje do 16,5 V. Przy okazji oczyściłem sobie styki i założyłem sobie takie urządzonko, co monitoruje napięcie na telefonie. Zaraz Wam to pokażę, dużo ludzi o to pyta. Tam często w linkach pod filmem jest właśnie taki moduł Bluetooth, także ja polecam, mam teraz w każdym aucie. Zaraz pokażę Wam na aplikacji, jak wyglądało napięcie, jak to się ładowało. Widzę, że akurat ładowarka skończyła, bo dobiła do 16,5 V. Na wyświetlaczu było 14,7, teraz trochę spadło. Tryb gwiazdki. Mierzymy sobie, jak to tak na świeżo po ładowaniu jest. No i zobaczymy, jak to napięcie się przez noc zachowywało. No, tutaj widać, mamy 14,5 V, Citroen C3, jesteśmy połączeni. Jak kliknę w to, to teraz bokiem mogę sobie zobaczyć. Wczoraj tam koło 17 coś było 15,7 V i przez całą noc 16,3. Cały czas to nabijało i dzisiaj około 11:50 było 16,5. I tutaj są takie piki, kiedy ładowarka ładuje, przestaje, ładuje, przestaje. Także jesteśmy w tym momencie. To ja teraz ją odłączę i sobie zmierzymy testerem, jakie są możliwości akumulatora po ładowaniu. Teraz oczywiście akumulator nie był obciążany, ma 14,3, więc otworzę auto, żeby trochę tego ładunku powierzchniowego zeszło z akumulatora. Jak widać, nam napięcie siada.
Zmierzymy sobie po ładowaniu. Ten miał 590. Teraz będzie miał też niższe parametry niż może mieć. 390 amperów zmierzył, ale przy 14,6 V. No jak widać, jeszcze chyba trochę niedoładowany, zużyty ten akumulator. Tylko tester mierzy delta peak. Jak mamy wysokie napięcie akumulatora i obciążymy go, jest duży delta peak i on nam zaniża parametry, jakie by były, gdyby było napięcie 12, 6, 7, 8. Także jeszcze wrócę później, zrobię ten test, jak już auto sobie odstoi i tu będzie normalne napięcie. I zobaczymy sobie, jak będą wtedy parametry wyglądały. Jest 13,8. Także ja robię przerwę, wrócę później. Dobra, jest wieczór. Tutaj już dolałem do pełna. Trochę jest zbiorniczek brudny, ale widać, jest max uzupełniony. Tu już zrobiłem teścik. Teścik znowu 415 amperów wyszło. Aczkolwiek powiem Wam tak, duży wpływ na pomiar tego typu testerami mają klemy. I tu klemy są z takiej stali, no nie wiem, takiego stalitu jakiegoś miedzianego, nie wiem jak to nazwać. No nie wiem, myślę, czy zdjąć po prostu klemę, czy zdjąć klemę i na gołej miedzi zrobić pomiar. Chyba tak zrobimy. Tu już może nie będę ściągał, bo tu jakby łatwiej mi też jest objąć to. Ale kiedyś na filmiku Tadka Marczuka, pozdrawiam Tadziu, właśnie było z klemami pomiar i bez, i była różnica naprawdę tam chyba z 50, 100 czy w ogóle 200 amperów, jakoś tak znacząco, jeśli chodzi zwłaszcza o też pomiar rezystancji wewnętrznej, była duża różnica. Także spróbuję tu jeszcze jakiś pomiar przeprowadzić, zobaczymy, czy akumulator już padaka zajechany przez takie nieużywanie, czy co, a jeszcze zobaczę w aplikacji, jak napięcie na nim wygląda teraz. No już się trochę napięcie tutaj stabilizuje, 12,78. Zobaczymy sobie, jak to wyglądało. Tutaj było nasze 16,5 V, potem spadło do 13,3. Teraz jesteśmy... Tutaj jest takie odświeżanie co kilka minut. O, tam 13, najniżej było 12,7, bo otwierałem drzwi. Tutaj najniżej było właśnie te 12,6, 12,7. O, 12,64, bo otwierałem zamek. Tu widać taki pik w dół, to jest właśnie otwarcie samochodu. Teraz go sobie odpalimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu jest coś takiego jak test rozruchu. Robimy napięcie rozruchu. 9,43, mówi, że niskie. No to może faktycznie padaka akumulator. 14,34 ładowanie. Włączymy sobie jakieś ogrzewanie tylnej szyby, zobaczymy jak ładowanie. Hamulec przeciwmgielne tylne 14,27. Czyli raczej nie wina alternatora. No faktycznie może akumulator padaka. No dobra, zobaczymy pod maską jeszcze raz pomiar bez klemy i no i się okaże. W ogóle coś tu szumi. Może napinacz, może jakaś rolka? Może sprzęgło alternatora? Słyszycie?
No jednak bez klemy nadal jest 410 amperów. No, także możemy uznać, że akumulator się kończy. Także dobrze, lepiej wiedzieć wcześniej, niż jak po prostu padnie i nie będzie się dało go odpalić. Dobra, ja już was nie zanudzam. Składam to wszystko. Wymiana termostatu, dolanie płynu, ten jakby baterii monitor, tak to się nazywa. Tak to wygląda, jakby ktoś chciał wiedzieć. 1,5 mA niby poboru, od 6 do 20 V, aplikacja. No i tyle. Jak ma ktoś jakiś pomysł, jakby zwiększyć zasięg tego, to dajcie znać. Myślę w ogóle, czy to otworzyć, czy nie, ale w sumie, czy da się zwiększyć zasięg Bluetootha? Antena i tak jest drukowana. No nie wiem, jak jest jakiś specjalista od Bluetootha, niech da znać. Dobra, teraz to już naprawdę koniec. Trzymajcie się, cześć.